Siema mordeczki. W dzisiejszym odcinku pokażę wam konto Super Zwyrul. Ostatnio odkryłem jest zajebiste memiki, także możemy sobie popatrzeć. Kilka nowych, odśnieżanie chodnika telefonu, no to średnie, kiedy <laughs> idę swoim ziomkiem trzymać kryształem, hehehe. Te memy z właśnie He-Man i Szkieletor są zawsze spoko. Kiedy laska operacji Kindle przypomni sobie, że chemioterapia babci przestała przynosić efekty, nie. No. No cóż, <laughs> to jest dobre. Gdy laska pyta o wielkość twojej barki. Kurwa. Żebyś ty widziała tą barkę. No. Protip, jeśli boisz się, że twój chłopak cię zdradzi, na wyjściu z kumplami zrób maskę przed wyjściem. Dobra, dziewczyny, wiecie co robić. Matka swojego wewnętrznego dziecka. <laughs> Ci kobiety. I to jest ciążowy jeszcze, ja nie wiem. Ja klienci raczej na taką pogodę klienci, ja i tak pójdę po zioło. Pewnie myśli, jak mi tu rozpiąć stanik. <laughs> W zimnym po plecach, kurwa. To też jest piękne. Kiedy jesteś u pani, a ona zatrzymuje sobie, gdy gdzieś to dać. Nie no, zajebiście. Pani to kobieta luksus. Ja tak sobie, że duszę, a teraz patrzy, jak wycieńczony słodko <laughs> śpisz. Jezu, w ogóle te memy, jakieś takie <laughs> obrazki szypujące Gwen z Bennett mnie po prostu przeraża. Kim jesteś, mały książę? Bo jesteś bardzo piękny, <laughs> ze się powiedział Lis. Dobra, tutaj są jakieś takie rzeczy gówniane. Kiedy się zrobiło chłodno i przemieszcza się wszędzie w kocyku, no cóż. Dla jednych słoik z koksem, dla innych pojemnik na spermę. Ja znam się jak Krzysztof Gonciarz. <laughs> Czy kurwa się twój kolega schował? Ja wierzę. Te są rzeczywiście dobre, ale nie aż takie jak ostatnio. Ci na spokojnie, <laughs> pierdolę się na chacie. Taki polski stand-up. No, dla mnie polskie stand-upy są spoko. Jeszcze mi się podobają tego. Jak się nazywa? Nie pamiętam teraz, ale jest dwóch, co lubię bardzo oglądać sobie, słuchać. <laughs> Steel. <laughs> A to jest po angielsku, to jest Megan Sraga, Mangan Sraga, <laughs> właśnie kurwa czepie. Dobra. To jest coś takiego. Może to kebaba nie było szukanie diety, tylko dieta <laughs> poszło z kebaba. Big brain. Pamiętajcie o tym. To kebab jest waszym życiem, a nie jakaś kurwa dieta.
Poznałem ziomeczka, którego jadł kepsa i został zaczepiony przez te tępe baby naganiające do klubu ze striptizem. Mam dla ciebie coś lepszego. Ja spojrzał na nie i powiedział, od kebaba nie sądzę. Kurde, <laughs> XD, masz mój szacuneczek. No kurwa. Gratuluję człowiekowi. Jest wspaniała kobieto. Jesteś słodsza niż Bobel, <laughs> przystojniejsza niż Julian, ale przedsiębiorcza niż Ricky, chociaż jeszcze bardziej <laughs> niż Lindsay Heja. Smacznej komuś seksowny gnojku. Gratuluję. A to są jakieś filmiki, to nie chcę ich oglądać. Dobra. Tutaj coś takiego. Kiedy <laughs> zdejmuję protezę, zaczyna smarować swojego kikuta. Gram w niego na pierwszy raz, żeby wiedziała, że potrafię <laughs> wyciągnąć opory. Nie, to jest też dobre. To co, zaczynamy film, czy oglądamy film, czy zaczynamy serial? Aha. Nie ma gazu, nie ma węgla, nie ma mięsa, nie ma cukru, nie ma piwa. Wasze poszło. <laughs> Kobieta, będzie kurwa grilla. A to jest dobre. Uwaga, jutro musi <laughs> możliwe, że będzie to trwać przynajmniej, żeby nie został ten telefon i spać pizdu. Kurwa, to by mi się przydało też. <laughs> Który wibrator sobie pani życzy? Ten czerwony to jest gaśnica. Pragnę podziękować organizatorom za poświęcenie tych, posypanie tych dwóch krasek. Kiedy laska jest tak kiepska w te klocki, że planujesz, że plujesz jej na plecy i mówisz jej, że skończyłeś, żeby móc się <laughs> jakoś zawinąć do domu. Kiedy w wolny weekend jedno w 3 godziny. <laughs> Pinokio, ceny mieszkań spadną w dół. Ja się zgodziła się na anal i teraz musi sprzątać ten syf. Ja nie wierzę. Ja nie wiem, czy mi nie zdejmą tego filmu. Czy oglądasz, czy jest córka. No tutaj nie wiem, kiedy chcesz będzie przed tak dużo film tak robi. Ale po prostu produkujemy młotki. Dojść w 5 ruchach. Nie zdejmuj pieluchy. Po prostu przesuń ją na bok. No to jest pułapka. Nie chwal się, jak dobrze gotujesz. A to jest tak ze 3 dni o pizzę. Z najpełnym seksem analnym. O. Polub ten obrazek, jeśli lubisz pizzę. Albo jeśli lubisz być dominowany przez kobietę. Albo pizzę. <laughs> To tylko jednego i to jest obrzydliwe, to umyj. Ludzie ratujący dziś z Openera pociągiem. A tu są jakieś filmiki, ja tych filmików nie chcę mi się oglądać. Kiedy dostaję się w końcu <laughs> się jakąś, <laughs> wychodzi do pracy. No zawsze coś. I mama cieszy się, że moja córeczka wpadła do mojego chłopaka. Mhm. Gdy wchodzę w poniedziałek z melanżu, żeby zacząć na 8. Kiedy Betty ciucha starą maseczkę, o Boże. Ostatnio tak miałem kiedyś. Któregoś dnia tak miałem chyba w tym roku, że tak było. Tutaj coś, ona nie jest taka łatwa, ona też po kilku szutach. <laughs> Kiedy film ci jakieś wspomnienia.
Gdy Instagram wyświetli ci wspomnienie. Czemu jesteś w ogóle jest jakaś pierdolnięta ja? O. Czy masz takie konto, takie memy. Teraz to dopiero zauważyłem, kiedy uznałem, że może... Dobra, tutaj jakieś filmiki znowu są. Laski wyglądają 10 razy bardziej hot, jak mają związane włosy. No ja uważam, że dziewczyny są 10 razy bardziej hot, jak mają koszulkę Barcy na sobie i kibicują. Nie w moim życiu. Będzie zrobić średnio o tej pory w PlayStation. <laughs> Maciek, wstawaj, zesrałeś się, haha. A ci na wsi bez neta zasięgu apy święty żubią do Kindbała. <laughs> Chwała do krainy wyobraźni. I kładzie się do łóżeczka i czujesz, jak będzie zaraz zwalone. Dobra. <laughs> I zaczyna tak się to znaczy, jesteśmy przyjaciółmi. Ona ma się tylko z włosami. <laughs> Znaczy obejrzę po prostu jakiś film. Dobra. Kiedy w czasie, dobra. Słuchajcie, to są już mamy chyba takie mocne i boję się, że coś się stanie. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia wkrótce. Elo.